Odpowiednie warunki życia krów, a więc to, jak sobie tam przebywają, oprócz dobrego jedzenia też mają niesamowity wpływ na to, żeby był tak zwany dobrostan. I teraz zobaczymy, jak sobie mieszkają nasze krowy. Odzywa się, chyba można wejść. Zapraszam. A teraz zobaczymy, jak mieszkają nasze krowy. Każda krowa potrzebuje swojego integralnego miejsca do spania, w którym panuje ład, porządek. I to są takie, można powiedzieć, każda ma własne M. I tutaj jest zawsze świeża słoma, świeża ściółka, gdzie sobie ma świetne legowisko. Krowy potrzebują też dużej ilości naturalnego światła, które wpada tutaj sporą ilością okien, również na górze jest świetlik i też świetną wentylację, która zapewnia, że atmosfera tutaj panująca jest bardzo przyjemna, żadnych obcych zapachów, miłe powietrze. Krowy oczywiście też powinny mieć stały dostęp do pokarmu, który spożywają sobie z wielką ochotą, jak i też stały dostęp do czyściutkiej, świeżej wody, które na zmianę albo sobie jedzą, albo sobie idą pić, czyli tak po prostu normalnie. Ach, i jeszcze jedno dodam, krowy to też oczywiście elegantki. Jak zauważcie, każda ma kolczyki. Prawda, że śliczne?